Rozpoczynamy sylwester Retro Disco dwa tysiące dwadzieścia pięć.
Jak Państwo się bawią dzisiaj?
Doskonale.
Fantastycznie, fantastycznie.
Znakomicie. Rewelacja.
Bardzo dobrze. Zajebiście.
Jakieś postanowienia na nowy rok?
Następnym razem się przebiorę.
Nie będę jeść słodyczy.
Przeżyć!
To z roku na rok nie wypala, więc w tym roku nie ma.
Zawsze. Żadnych postanowień.
Sylwester Retro Disco jednym słowem?
Świetnie.
Fantastycznie. Udany. Wystrzałowy.
Wszystkiego najlepszego, dużo szczęścia, szczęścia i jeszcze raz szczęścia.
Dziękujemy bardzo.